Rachunek sumienia to coś znacznie więcej niż tylko przygotowanie do spowiedzi. To naprawdę potężne narzędzie, które pomaga nam lepiej zrozumieć samych siebie. Przyjrzyjmy się więc, na czym polega jego prawdziwa siła.
Właśnie na ile dobrze. To jest jedno z tych fundamentalnych pytań, które ludzie zadają sobie od wieków. To pytanie leżało u podstaw filozofii, poszukiwania mądrości, no i po prostu dążenia do bardziej świadomego życia.
I zobaczcie, to nie jest żaden nowy wynalazek. Już starożytni myśliciele, tacy jak Seneka, wiedzieli, że codzienna chwila refleksji nad swoimi czynami i słowami to absolutny klucz do wewnętrznej spójności i mądrości.
No dobrze, ale jak ta starożytna praktyka odnalazła swoje miejsce w tradycji chrześcijańskiej? Zobaczymy, że stała się czymś znacznie głębszym, takim duchowym lustrem. Mówiąc najprościej, rachunek sumienia to jest taki moment zatrzymania się. Chwila szczerości, w której przyglądamy się naszym myślom, słowom i uczynkom. Ale robimy to w świetle naszej wiary.
I to jest chyba najpiękniejsze ujęcie tego tematu. Kościół nie mówi tu o jakimś zimnym audycie moralnym. Mówi o spotkaniu. O intymnym spotkaniu z Bogiem w tym najcichszym, najgłębszym miejscu w nas.
No dobrze, ale po co właściwie to robić? Jaki jest cel? Bo na pewno nie chodzi tu tylko o stworzenie jakiejś listy grzechów i błędów. To byłoby ogromne spłycenie tematu.
Pomyślmy o tym raczej jak o takim duchowym przeglądzie albo o korekcie kursu w nawigacji. Chodzi o uzdrowienie i wzmocnienie relacji z Bogiem i z innymi ludźmi. Celem jest odnowa, a nie osąd.
I to doskonale widać, kiedy spojrzymy na pięć warunków dobrej spowiedzi. Zobaczcie, rachunek sumienia jest na samym początku, jest absolutnym fundamentem całego procesu. Bez tego pierwszego kroku, bez tej szczerej autorefleksji, reszta traci swój głęboki sens.
Okej, wiemy już, czym jest rachunek sumienia i po co go robić, ale jak się do tego zabrać w praktyce? Okazuje się, że jest tu sporo swobody i można znaleźć swoją własną ścieżkę.
Mamy na przykład dwa takie główne podejścia. Z jednej strony bardzo klasyczne, oparte na dekalogu, pytamy wtedy o konkretne czyny. Czy zrobiłem coś złego? Z drugiej strony jest podejście oparte na błogosławieństwach, które skupia się bardziej na naszych postawach. Tutaj pytanie brzmi, kim jestem powołany, żeby być?
Ale to wcale nie koniec. Można robić rachunek sumienia w oparciu o siedem grzechów głównych, o owoce Ducha Świętego, a nawet w oparciu o wdzięczność, zastanawiając się, za co danego dnia dziękujemy. To pokazuje, jak bardzo osobiste i elastyczne może być to narzędzie.
Niezależnie jednak od tego, który model wybierzemy, sam proces ma kilka dość uniwersalnych, kluczowych kroków.
Więc jak to wygląda? Zawsze zaczynamy od prośby o światło, o szczerość wobec siebie. Potem jest czas na refleksję według jakiegoś klucza. Następnie, co bardzo ważne, wzbudzamy w sobie żal za to, co było złe. A na koniec, co jest kluczowe, podejmujemy konkretne postanowienie poprawy. To jest droga od myśli do działania.
I tu dochodzimy do sedna. Prawdziwa moc rachunku sumienia uwalnia się wtedy, gdy przestaje być on tylko narzędziem używanym raz na jakiś czas przed spowiedzią, a staje się codziennym nawykiem.
Dokładnie tak. Właściwie wszyscy wielcy mistrzowie życia duchowego mówili o tym samym. Krótki, codzienny rachunek sumienia każdego wieczoru. Wtedy z okazjonalnego rytuału staje się on potężnym narzędziem wzrostu.
I nie, nie chodzi o godzinne medytacje. Zobaczcie, wystarczą dosłownie dwie, może pięć minut. Tyle wystarczy, żeby regularna praktyka zaczęła przynosić realne owoce w naszym życiu.
A jakie to korzyści? Cóż, regularność naprawdę czyni cuda. Nasze sumienie staje się wrażliwsze, zaczynamy dostrzegać nasze powtarzające się słabości i możemy z nimi walczyć. No i co najważniejsze, nasza codzienna relacja z Bogiem staje się po prostu głębsza i bardziej autentyczna.
I z tym pytaniem na koniec was zostawię. Zastanówmy się. Gdyby każdy nasz dzień naprawdę kończył się taką krótką chwilą prawdy o sobie, o tym, co było dobre, a co złe, jak bardzo zmieniłoby to nasze życie?